No tak, po Konradzie to trzeba troszkę podwyższyć mikrofon. Pewien element wizualny, natomiast tutaj delikatne problemy z internetem, w związku z czym to się chyba niestety nie uda. Drodzy Państwo, temat mojego dzisiejszego referatu, czyli propaganda antyunijna w okresie kampanii przedreferendalnej, przed referendum akcesyjnym Polski o wstąpieniu do Unii Europejskiej. Przypada oczywiście na pierwszą połowę roku 2003, ale troszkę też zahacza rok 2002. W tym okresie niewątpliwie było to najważniejsze wydarzenie polityczne, społeczno-polityczne dla funkcjonowania naszego kraju, tak żeby płynnie żeby mieć pełen obraz sytuacji, pozwolę sobie krótko przedstawić, przypomnieć, jak wyglądała ówczesna scena polityczna. Otóż w Sejmie rządzi koalicja SLD Unia Pracy, premierem jest Leszek Miller. Rządzą od 2001 roku i mamy następujące partie opozycyjne: PiS, Platformę Obywatelską, PSL, Samoobronę i Ligę Polskich Rodzin. Otóż w kampanii tej przedreferendalnej dosyć bardzo krystalicznie wygląda polska scena polityczna. Większość ugrupowań politycznych popiera wejście Polski do Unii Europejskiej, więc jest to zarówno SLD, które z racji tego, że rządzi Polską, przeprowadza również negocjacje przedakcesyjne. Oprócz tego zarówno PiS, jak i Platforma Obywatelska, partie, co dzisiaj warto może przypomnieć, które niedługo wcześniej powstały, a w 2002 roku, czyli wtedy, kiedy ta cała kampania tak naprawdę się zaczyna, razem startują do wyborach samorządowych. Tak? Mamy wspólny komitet Platforma Obywatelska, Prawo i Sprawiedliwość. Natomiast po drugiej stronie, tymi stronami negatywnymi, o których chcę tutaj głównie dzisiaj powiedzieć, są Samoobrona, jest Liga Polskich Rodzin i co ciekawe jest jeszcze jedno środowisko, które również będzie prowadziło w jakiś sposób, mówimy o środowisku społeczno-politycznym w takim szerokim rozumieniu tego słowa, a nie o konkretnych organizacjach oczywiście, bo tych konkretnych organizacji można byłoby wskazać całe mnóstwo, między innymi niektórym być może znany Kościół Nowego Przymierza w Lublinie, który wtedy już bardzo, bardzo negatywnie opowiada się przeciwko wejściu Polski do Unii. Natomiast tym trzecim środowiskiem społeczno-politycznym, które prowadzi w jakiś sposób działania, kampanię, propagandę antyunijną, jest środowisko skrajnie lewicowe, środowisko anarchistyczne. Ja sobie to w międzyczasie otworzyłem. Franku, jakbym mógł Cię prosić, jeżeli uda Ci się po prostu bezpośrednio to połączyć, ale z moim laptopem to ok, jeżeli nie, to będę pokazywał ze zdjęć, które mam. Drodzy Państwo, oczywiście zostawiając już inaczej, jak wyglądały poszczególne płaszczyzny, z których poszczególne obozy polityczne, środowiska krytykowały to przystąpienie Polski do Unii Europejskiej. W pierwszej kolejności środowisko anarchistyczne, ja sobie pozwolę, tak. To jest plakat z tej kampanii środowiska anarchistycznego. Tak jak widzimy, przede wszystkim sprzeciw wobec globalizacji, wobec korporacji. No, wiemy też o tym, że środowiska anarchistyczne co do zasady są wrogami jakichkolwiek form państwa. Państwo uważają za coś złego. Co ciekawe, pewne inne środowiska dzisiaj mają pozornie z zupełnie drugiej strony mają czasami podobne zdanie. Dalej, przechodząc troszkę szybciej do samoobrony, czyli środowiska rolnicze skupione wokół partii Samoobrona RP, na czele której stał Andrzej Lepper. Ta krytyka antyunijna jest przede wszystkim w tych kierunkach socjalnych, gospodarczych. Tak? Samoobrona podkreśla, że oczywiście pierwszą, najważniejszą płaszczyzną jest polskie rolnictwo, które no, będzie cierpiało na tym, że Polska do Unii Europejskiej wejdzie. Natomiast wskazuje się również podwyżki cen, wskazuje się na utrudnienia, czy to w górnictwie, czy w ogóle w przemyśle całym szeroko rozumianym, nie tylko w przemyśle powiązanym z rolnictwem. Natomiast to o tym trzecim środowisku będę chciał się skupić i opowiedzieć najmocniej, mianowicie o środowiskach narodowych, czyli przede wszystkim dwóch organizacjach, które temu życiu, temu obozowi narodowemu nadają w tym momencie, w tym okresie ton, czyli Liga Polskich Rodzin, partia polityczna mająca swój klub w Sejmie, a jak dobrze wiemy, niedługo później współrządząca krajem oraz bardzo mocno powiązana w tych czasach z Ligą Polskich Rodzin Młodzież Wszechpolska. Organizacja, która tak naprawdę Ligę Polskich Rodzin stworzyła. Tu dwa słowa o genezie Ligi. Liga Polskich Rodzin była takim konglomeratem środowisk narodowych, katolickich, skupiających wiele różnych organizacji, częściowo pochodzących ze środowiska Radia Maryja, które wydaje się, że wtedy właśnie zaczęło budować swoją taką silną pozycję, również troszkę kreować się na gracza na scenie politycznej. Gracza bądź takiego gracza, czy to bezpośredniego, czy takiego zakulisowego. Natomiast kluczem do powstania Ligi Polskich Rodzin jest rok grudzień roku 1999, kiedy to dochodzi do połączenia dwóch największych pozostałych najpoważniejszych w jakiś sposób partii narodowych, czyli Stronnictwa Narodowego i Stronnictwa Narodowo-Demokratycznego. Trzecia partia, która odgrywała rolę w latach 90., czyli o profilu takim narodowym, czyli ZChN, w tym momencie już traci swoją pozycję, także przy związki z AWS-em w poprzedniej, wtedy jeszcze istniejącej koalicji, tak, w roku 99. Dalej to porozumienie Stronnictwa Narodowego i Stronnictwa Narodowo-Demokratycznego rozwija się, łączy się z kolejnymi pomniejszymi środowiskami, w związku z czym dochodzi do powołania Ligi Polskich Rodzin, która po dosyć krótkiej, ale intensywnej kampanii wchodzi do Sejmu. I teraz troszkę bardziej pod kątem tej organizacji społecznej, która tak naprawdę tą kampanię będzie prowadziła. Troszkę wyglądało to w ten sposób, że Liga, mając pieniądze, finansowała kampanię, tak, dawała te główne twarze, natomiast faktycznie ludźmi, którzy tą kampanię prowadzili, że tak powiem, w terenie, a ona była prowadzona na szeroką skalę, byli działacze Młodzieży Wszechpolskiej. Moment, bym dał...
Tymi zdjęciami, które są, dobra? Dobrze, bo tu te zdjęcia są troszkę pomieszane, natomiast to Franek będzie gdzieś te zdjęcia mniej więcej powoli, ale tak powoli przerzucaj, nie? Tak jedną chwilę, drugie chwilę, ale za bardzo się nie zapędzaj, tak? Na tym momencie koniec. Dobrze. Młodzież Wszechpolska organizacja powstała w 1922 roku, działa do roku 1939. Po roku 1939 organizacja oczywiście wchodzi do podziemia, jej działacze angażują się w konspirację przede wszystkim narodową. Próby wskrzeszenia w latach 45-47, później kolejne próby wskrzeszenia w latach 80. Formalnie przyjmuje się, że ta organizacja została wskrzeszona w roku 1989 i do roku 99 też w różnych skupiając się na tej pracy, powiedzmy, społecznej, natomiast w różnych konotacjach politycznych. Od momentu utworzenia się Ligi Polskich Rodzin faktycznie działacze MW bardzo... No Młodzież Wszechpolska w jakiś sposób stanie się, jest bardzo blisko, no troszkę działacze MW z tych czasów unikają tego określenia, ale trzeba powiedzieć, że stała się przybudówką partyjną właśnie Ligi Polskich Rodzin, co ma oczywiście korzyści, ponieważ w 2005 roku w wyborach do Sejmu wejdzie 10 przedstawicieli Młodzieży Wszechpolskiej z list Ligi Polskich Rodzin. To z ważnych nazwisk działaczy MW angażujących się w struktury LPR-u trzeba wskazać Romana Giertycha, czyli szefa LPR-u, wcześniej szefa Młodzieży Wszechpolskiej, trzeba wskazać prezesa w roku właśnie 99, później oddaje tą funkcję po roku, natomiast cały czas odgrywa aż do 2007 roku olbrzymią rolę, czyli Wojciech Wierzejski, który jest sekretarzem Stronnictwa Narodowego, odgrywa również dużą rolę w Lidze Polskich Rodzin. Można wskazać Radosława Pardę, skarbnika MW, późniejszego posła, Piotra Ślusarczyka, Macieja Twaroga, który też był prezesem MW po Wierzejskim, a później wchodzi, później jest radnym miasta Krakowa, no jeszcze kilka innych osób można byłoby wskazać, ale Bosak troszkę później. Bosak wchodził w 2002 roku do Rady Naczelnej, więc on dopiero powoli zaczyna budować tą swoją karierę, chociaż w dosyć ciekawych okolicznościach, mimo tam niskiego miejsca na liście, chyba 10, wchodzi do Sejmu również w 2005 roku. Natomiast przechodząc do rzeczy, o której chcę powiedzieć. Jaka była skala propagandy antyunijnej? To możemy sobie odtworzyć. Mam tu kilka raportów z tego okresu, które Może w dwóch słowach trzeba było od tego zacząć. Ja w swojej pracy naukowej prowadzę badania właśnie nad historią współczesną Młodzieży Wszechpolskiej, stąd też dostęp do różnych mniej lub bardziej tajnych, niedostępnych powszechnie materiałów. I tak raport Okręgu Podlaskiego złożony 10 lipca 2003 roku dotyczący akcji antyunijnej na Podlasiu. I w raporcie możemy przeczytać, że Młodzież Wszechpolska na Podlasiu rozdała 105 tysięcy ulotek antyunijnych, rozkleiła 11 tysięcy plakatów, była na 8 spotkaniach otwartych, raz w radiu, dwa razy na debatach. Organizowane były akcje antyunijne w Białymstoku i Łomży, takie jak topienie Euro Marzanny i Prima Aprilis. W dwóch słowach o skali, natomiast na czym polegały te działania? Działania prowadzone przez środowiska narodowe w okresie tej kampanii antyunijnej były prowadzone właściwie na wszelkie możliwe sposoby. To znaczy, zaczynając od brania udziału w oficjalnych debatach, tak ta kampania rządziła się też prawami, tak jak inne kampanie wyborcze, w związku z czym strony społeczne mogły zabierać głos, więc głosem w takich właśnie debatach, na spotkaniach, spotkania były organizowane, ale też bojkotowano, przeszkadzano w spotkaniach zwolenników Unii Europejskiej. Między innymi mamy w marcu 2003 roku taki objazd po Polsce. Podejrzewam, że przekręcę nazwisko Guya Verdonga
Verhoeven.
Verhoevena, tak jest, czyli o komisarza unijnego do spraw rozszerzenia Unii. Młodzież Wszechpolska faktycznie odwiedza wszystkie spotkania, na których on się pojawia, skutecznie uprzykrzając mu życie. W jaki sposób uprzykrzając? Przede wszystkim prowadząc tą właśnie propagandę negatywną, mając czy to ulotki, czy to inne materiały promocyjne, czasami zagłuszając, czasami robiąc inne tego typu wydarzenia. W raporcie Okręgu Lubelskiego jest wspomniana ciekawa historia, kiedy w Janowie Lubelskim w jednej ze szkół zostaje zorganizowany Dzień Unii Europejskiej i działacze Młodzieży Wszechpolskiej na otwarte wydarzenie przychodzą ze swoimi również materiałami propagandowymi, promocyjnymi. No oczywiście zostają dosyć szybko stamtąd wyrzuceni, natomiast pewne to, co wynika z tych raportów, raczej pozytywny odbiór wśród młodzieży jak najbardziej był.
Działania w formie spotkań. To raz. Dwa. Jeżeli chodzi o takie jeszcze oficjalne, poważne sprawy, różne powiązane z środowiskami narodowymi, organizacje, fundacje przygotowują raporty w tych sprawach, różnego rodzaju wyliczenia, wytyczne. I jednym z głównych argumentów, który będą podnosić nie tylko Liga, ale i Samoobrona przeciwko Unii Europejskiej, jest to, że nie ma tak naprawdę oficjalnego, dobrego, prawdziwego wyliczenia. Że wyliczenia przedstawiane przez rząd Leszka Millera, przez propagandę są całkowicie skrajne, pokazują tylko bilans korzyści, nic się nie mówi o stratach, w związku z czym różnego rodzaju instytucje dokonują próby oszacowania, jakie będą koszty uczestnictwa Polski w Unii Europejskiej i powstają między innymi raporty takie jak ten, korzyści i koszty członkostwa Polski w Unii Europejskiej, synteza raportu przygotowane przez Centrum Europejskie Natolin, Warszawa 2003 rok. Jest to faktycznie streszczenie tego, co zostało przez to centrum opracowane, więc ta propaganda na tym, propaganda, czy raczej dyskusja na tym poziomie poważnym również ma miejsce. No i dużą rolę odgrywają oczywiście akcje unijne, różnego rodzaju happeningi. Tutaj z takich ważniejszych, ciekawszych wydarzeń można wymienić topienie Euromarzanny, można wymienić akcję Unia zrobi cię w balona, polegająca na tym, że po prostu rozdawano balony, na których było przekreślona flaga Unii Europejskiej, informacja w stylu nie dla UE. Kilka takich pomniejszych, lokalnie organizowanych akcji happeningów również. I co ważne, co ciekawe, po dużym takim osłabieniu struktur Młodzieży Wszechpolskiej w latach 99-2001 tam dochodzi do dwóch takich poważnych rozłamów, między innymi na tle właśnie politycznym, gdy prezes organizacji ówczesny Piotr Sosiński razem z dwoma prezesami honorowymi, Krzysztofem Nyczajem i Dariuszem Wasilewskim, chcą przyciągnąć MW, odciągnąć powiedzmy od Stronnictwa Narodowego Senioralnego w kierunku ZChN-u. Oni faktycznie tego ZChN-u przechodzą razem z grupą swoich zwolenników, jednakże większość działaczy buntuje się przeciwko nim i prezesem zostaje Wojciech Wierzejski. Później jeszcze Okręg Lubelski i Wielkopolski również upadają, ponieważ ze względu na chęć pójścia w koalicji z PSL-em.
Według raportu, który mam gdzieś tam na laptopie, ale już powoli trzeba zbliżyć rzeczy do końca, więc nie będę go szukał. Z okręgu mazowieckiego osoba pisząca taki artykuł, Cyprian Gutkowski, późniejszy sekretarz i prezes tamtejszego okręgu, pisze, że w 2000 roku tak naprawdę na Mazowszu, czyli w kluczowym regionie, zostało około 10 osób. Natomiast w 2004 roku, czyli kiedy skonsumować można już ten cały okres antyunijny, przepraszam, antyunijny, ten okres propagandy kampanii antyunijnej, na samym Mazowszu struktury MW liczą ponad 100 osób, z czego wtedy te osoby były skupione tylko w Warszawie. Tam mamy wyliczone już ileś kół, około chyba 10 czy może nawet więcej miast. Ta liczba będzie systematycznie rosła w okolicach 200, tak tylko na przykładzie okręgu mazowieckiego. Natomiast ostatnia rzecz, której też nie chcę już szukać na laptopie, więc znajdę sobie tutaj. Warto powiedzieć, podkreślić, z jakiej perspektywy organizacje narodowe krytykowały dołączenie do Unii Europejskiej. I tak jak mówimy, że samoobrona głównie skupiała się na tych aspektach, walorach ekonomicznych, tak organizacje narodowe i Liga Polskich Rodzin i Młodzież Wszechpolska właściwie poruszają wszelkie możliwe, całą możliwą tematykę, wszelkie możliwe aspekty. Zaczynając od tego najważniejszego i głównie podnoszonego, czyli aspektu niepodległości, aspektu suwerenności. Tak? Twierdzą w swoim przekazie, że Unia Europejska wejście podporządkuje prawo polskie prawu unijnemu i to będzie główny ośrodek decyzyjny dla polityki polskiej. Mamy taką ulotkę, nie wiem, czy ona tam była, czy nie, natomiast była bardzo popularna taka ulotka 10 powodów, dla których powinniśmy wejść do Unii Europejskiej i w górze było zdjęcie Sławomira Wiatra, pełnomocnika rządu do spraw informacji europejskiej, i w tym samym stylu Liga Polskich Rodzin stworzyła ulotkę konkurencyjną. Tu w górze był oczywiście Roman Giertych. Jeżeli jest to. I to właśnie, tak jak już przekazywałem, główna tematyka całkowicie szeroka, czyli punkt pierwszy, punkt główny, od którego się zaczynało, to kwestia suwerenności, kwestia niepodległości, pierwszeństwo prawa unijnego nad prawami krajowymi. Zagrożenie wykupem ziemi przez obcokrajowców, więc obrona własności, obrona ziemi, wzrost deficytu w wymianie handlowej, Czyli obrócenie wymiany handlowej na niekorzyść dla Polski, przewidywany upadek rolnictwa. Mamy ograniczenia geopolityczne, powołanie się na ograniczenia geopolityczne, tutaj akurat wskazane są Stany Zjednoczone, tak? Pewnie warto byłoby tu wskazać również Rosję. Co łączy się z utratą suwerenności, to znaczy przekazaniem tak zwanego w tej propagandzie ośrodka decyzyjnego z Warszawy na Brukselę. No mamy tutaj utrudnienie współpracy, kontaktu z Polakami ze wschodu, to znaczy zacieśnienie kontroli granicznej ze wschodu na naszych granicach przy jednoczesnym osłabieniu kontroli granicznej na granicach zachodnich. W innych materiałach również podkreśla się, że może to powodować zalewem, ułatwieniem dostępu Polaków, młodych Polaków do narkotyków, w związku z tym przede wszystkim miękkich narkotyków, które w niektórych krajach Unii Europejskiej są legalne. Bardzo ważny punkt o utrudnieniach konkurencji między Unią Europejską, między polskimi firmami a firmami zachodnioeuropejskimi wobec otworzenia się no, strefy wolnego handlu, która uniemożliwi z kolei prowadzenie polityki protekcjonistycznej, której organizacje narodowe zawsze były zwolennikami. No, kwestia pieniądza, oczywiście mówiono o nieuchronnym wprowadzeniu euro do Polski. No tutaj ostatni punkt jest propagandowy, dotyczy Leszka Millera, ale na tej ulotce nie ma jeszcze jednego bardzo ważnego argumentu, który był podnoszony. Właściwie nawet więcej jest tutaj tych punktów związanych z gospodarką. Natomiast punkt poświęcony polskim, katolickim właściwie tradycjom, wartościom, no, z którymi Liga jako organizacja narodowo-katolicka była bardzo blisko, bardzo blisko związana. Między innymi no, też Radio Maryja troszkę wspierało tą propagandę w tym czasie antyunijną właśnie z tych kierunków zagrożenia polskiej tożsamości katolickiej, narodowej. I to jest w tej ulotce politycznej nie jest wymienione, natomiast to jest też ten argument, który bardzo często się podnosi. Okej, troszkę przepraszam za chaos, natomiast mówiłem całkowicie, całkowicie z głowy, bo zależało mi, żeby Państwo też zobaczyli, tak, te zdjęcia, przynajmniej kilku materiałów, kilku plakatów, które w tym okresie były stosowane. Referat nie wydrukowałem, tylko został na laptopie. Dziękuję bardzo za głos. Do pytań przejdziemy później.